Siemaneczko, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Z tej strony aktualny-obyczaj Games Plus. Dzisiaj zagram sobie Minecrafta. Oczywiście nowy świat sobie robię. Jak mi czasami będzie zacinać, to przepraszam, ale mikrofon będzie mi się czasami. Jeżeli wam się takie odcinki spodobają, możecie zostawić łapę w górę i subika z dzwoneczkiem oczywiście, żeby nie przegapić takich odcinków. <clears throat> To był kolejny odcinek z Minecrafta. Zostawcie, nie wiem, dwa łapki w górę. To się pojawi następny. Dobra. To zaczynamy. Ała. Start się walłem. Dobra. Pierwsze co to idziemy po diamenty. Nie no. Nie wiem, wykopać drewno. Czasami będą lagi, więc przepraszam od razu. Sobie wyciszę dźwięki w Minecrafcie. Dobra, w dupie to mam. Chciałem ściszyć, ale nie da rady. Możecie w ogóle dawać jakieś, nie wiem, pytania na temat nowych odcinków. Jak często będą cięcia, bo rodzice, wiecie jak to jest z rodzicami na sam początek, no to wiecie. Dobra, to tak. Zacznijmy od <clears throat> kilofa. Tu niedaleko był jakiś kamień. O, tam jest, ale sobie weźmy crafting. Weźmy sobie crafting za sobą. W dzisiejszym odcinku, nie wiem co będziemy jeszcze robić, ale coś na pewno. Możecie mi dawać jakieś znaki w komentarzu, co bym mógł zrobić, jakieś miasto czy coś. Ale to od was zależy. Mnie to nie interesuje praktycznie. Zrobię serię dla was. Żebyście mieli chociaż coś oglądać na tym kanale. Dobra. Okej. Cholera. Dobra. <clears throat> Jestem troszeczkę chory, więc przepraszam od razu za to. A to od razu mówię, że Nie, bo pamiętacie moje odcinki. Od razu mówię, że nie zmieniam swojego głosu. Tylko chyba mutację przechodzę. No nie wiem, nie mam zatkanego nosa ani nic. Więc chyba mutację przechodzę. Więc <clears throat> to też dobrze dla mnie, bo chociaż no lepiej na pewno będziemy słychać. To od razu mówię. Bo dzieci to tak mówią właśnie. Więc no. <laughs> Dobra. O, kurczak. Czekajcie. Kurde, to chodź tu. O. Dobra. <laughs> Ja go zabiłem. Dobra. Oczywiście trochę pozbieramy sobie surowców tylko po to, żeby mieć dużo ten. Żeby mieć surowców. Planuję mieć konia. W ogóle jednocześnie zapomniałem wam powiedzieć, że robię live'a na TikToku. Na razie wam nie będę podawał. Tylko ja nie wiem, kiedy wam podam. Może jak będzie jakaś nowa nutka. Czy wtedy wam może podam. Znaczy od razu mówię, że jak... Bo nie mam telefonu. <clears throat> Kupię sobie nowy telefon. To ten. To od razu mówię, że będzie przełączenie kanału. Ale będę siebie subskrybował i wspierał. Więc będzie git. W ogóle przepraszam was za się wyciszanie, ale mój dziadek kaszle. Znaczy to w sumie będziecie mieli napisane, to nie czemu wam będę mówił. Więc od razu będziecie mieli napisane, więc w ogóle jeżeli chcecie, to możecie montować moje filmy. Znaczy, <laughs> przepraszam, to nie fajnie brzmi. Chodzi mi, że <clears throat> bo szukam ogólnie montażysty na PlayStation. Bo chciałbym nagrywać kiedyś takie odcinki po prostu. Ja bym nagrywał, ktoś by mi montował. No i chodzi o to, że ej, to może mi się przydać. Mogę to wykopać? Dobra, mogę. Dwa razy wykopię sobie, okej. O, typo mi tu goni. Co Boże, typo, zombiak. Dobra. Szukamy jednej rzeczy. <clears throat> Dobra. O Jezus Maria. No dobra, walić to. Kurde.
No. Trochę expa jest. Kurczoka, nie będziemy go zabijać. Owieczka jest bardzo ważna. Tu są dwie, dobra. Szukamy ostatecznej owcy. Więc no. O. Dobra, mamy. Jezu, ale głośno. Góry ta krowa jest bardzo głośna. Dobra, sobie zróbmy łóżko. Dobra. Dobra. Okej. Jeszcze sobie zróbmy piecyk. W ogóle napiszcie, jak tam wam wakacje. Napiszcie mi tutaj w komentarzach, jak wam tutaj wakacje mijają, bo mi naprawdę bardzo spoko. Możecie mi też nawet napisać, jakie poradniki byście mi mogli dać. To też tutaj możecie dać mi znać. Albo jeszcze jakieś inne rzeczy. Też na pewno będą jakieś odcinki z Minecrafta. Ale to dużo. Tak samo z Resident Evil. A też od razu mówię, że pewnie będzie też inne rzeczy do nagrywania. Tylko sobie muszę ściszyć trochę grę. Czekajcie. No nie będziemy jeszcze. <clears throat> Też czasami będę wyciszał gry. Tylko po to, żebyście mnie lepiej słyszeli. W ogóle mnie ciekawi, czy chcecie też... A dobra, to wam powiem w następnym filmie. Bo ja robię... No dobra, już wam powiem. Bo ogólnie ja robię w swoim Minecrafcie... Znaczy, no, dobra, to nie jest mój Minecraft, tak, no kurde. Chciałem wam tylko powiedzieć, że na innym świecie, na trybie kreatywnym i na płaskim świecie, realnym płaskim, będzie nie nuta, tylko będzie po prostu ten, jak to się nazywa? O, ale po prostu odwzorowuję swoją, po prostu odwzorowuję ten, odwzorowuję w Minecrafcie ten Janikowo na przykład, powiedzmy ten, jak to jest, Inowrocław, więc no, więc pewnie będzie gitarka.
Dobra. Kurde, dalej nie mogę iść spać. Ale dupa. Dobra. To zróbmy sobie motykę. Cholera, co ja zrobiłem? Czekajcie, zobaczymy. Dobra. Okej. Sadźmy, idziemy spać. Dobra. Czekajcie, jest w ogóle tu coś... W ogóle sobie zbiorę te rzeczy. Patrz, bo jak tak robię, to ten. A jak tak zrobię, to szybciej. Dziwne. Kurde, ale zwaliłem. Dobra, nieważne. Tutaj będziemy. To jest dużo rzeczy. Będziemy mieli tak. Tu będziemy mieli... Czekajcie, weźmiemy wziąłem tutaj sadzonki. Sobie wezmę. W sumie mogę zniszczyć. To sobie weźmę. I teraz tak. Papa. Ło! Ej, lol. Zauważyliście to? Kur. I oni dodali nową rzecz. Można skakać na łóżku. Tego nie widziałem nawet. Cholera, nie to. <clears throat> Dobra. Tutaj będzie mój dom. Tak. Ja żartuję, na serio to będzie mój dom. Dobra, widzowie. Kończę ten filmik. Dobra, widzowie, już jestem. Tak coś tak długo zajmowało, bo to coś robi, nie wiem co. Nie wiem, co ja robię. <clears throat> Dobra, chciałem tylko wam powiedzieć, że tam po prostu już kończę ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się takie filmiki będą spodobać. W ogóle, czy wam się ten odcinek spodobał, czy chcecie więcej, ja to mówię, zostawcie dwa łapki w górę i będzie mi spoko.
To co? O właśnie, zapomniałem wam powiedzieć. A nie, nie na, kurde, co ja mówię? Ja mogę wam pokazać, jak mój skin wygląda, sami to już widzicie. Aha. Nie wiem, czy ludzie w ogóle zwrócili na to uwagę. No ale to patrz. Pyk. A tak wygląda mój skin. Myślę, że spoko. Nie, bo ja lubię ogólnie kolor niebieski i zielony, a najbardziej zielony. Nie wiem. Też będę robić zielone oczy, ale to jeszcze potem pomyślę. Ogólnie nie pytać, jaki mam ten. Po prostu ważne, żeby się dobrze bawić w Minecrafcie. Dobrze. To tak, ja kończę ten filmik. Mam nadzieję, że wam się taki filmik spodobał. <clears throat> A jeżeli nie, no to nie wiem, no to co ja mam poradzić. Nie, że mnie nie interesują te, co mi się spodobało, tylko że jeżeli ci się ten odcinek taki krótki nie spodobał, no to trudno, to no co ja poradzę. Może lepsze będą, nie wiem, zobaczymy. To jest na razie taki wstępik. Dziękuję za oglądanie. A coś tutaj już porobię. Albo nawet przestanę już nagrywać. Bo nie wiem. Dobra. Co ja już kończę. Trzymajcie się. No i co? Do zobaczenia w następnym odcinku. W sumie no, ja będę miał dwa łapki w górę. Albo nie, widzowie. Jeszcze nie będę kończył, tylko zmiana planów. Zmiana planów. Bo ja na PlayStation nagrywam. No i jest problem, bo nie widzę łapek. Popatrz może też na ty. Ale tak. A jeżeli powiedzmy będzie z wyświetleń. No łapki mnie tak nie. Znaczy łapki mnie interesują, tylko że jedynie to jest to, że nie widzę tych łapek. Muszę popatrzeć na internecie. Ale tak. Na razie w tym czasie, w tym wieku, to będę prosił was o wyświetlenia. Jak będzie pod tym filmem, jak zauważę, 10 wyświetleń, to od razu wrzucam kolejny filmik. Więc tak. Ja już żegnam się. Pamiętajcie, 10 wyświetleń musi być. To wtedy stanie się nowy odcinek. Ja chyba już nie będę grał. I tyle. Dobra, widzowie. To trzymcie się i do zobaczenia w następnym odcinku z Minecrafta. Trzymcie się. Na razie.